dwadzieścia minut po północy wychodzimy z samolotu.
W dniu dzisiejszym jest opóźniony, a miał się odbyć wczoraj.
Jest. Zmieniamy cel podróży. Że tam po prostu gdzie jest zakaz, ale zostawimy na awaryjnych, to, to nie ma problemu. pięćdziesiąt pięć minut, osiemnaście kilometrów. My jedziemy w tym momencie dziesięć na godzinę, bo szybciej się nie da. Zaczynamy urlop. Lecimy do Albanii. Tego jeszcze nie grali. dwadzieścia minut po północy wychodzimy z samolotu. Dalej w Krakowie. Na razie nie lecimy, bo jest jakaś usterka, więc lot będzie dość znacznie opóźniony. Aktualna sytuacja wygląda tak. Czyli całe lotnisko śpi, a my czekamy.
Do Tirany jest w dniu dzisiejszym opóźniony. Przepraszamy za niedogodności.
W dniu dzisiejszym jest opóźniony, a miał się odbyć wczoraj.
Jest. Jest za dwadzieścia pierwsza i mówią, że jest opóźniony. My o tym wiemy. My już półtorej godziny temu powinniśmy być na miejscu. Powtórka z rozrywki, czyli wsiadamy. Pierwszy szybki nocleg za nami. Idziemy po auto. Mamy autko Toyota Auris. Zadowoleni jesteśmy?
Tak.
Tak. Food porn. Dotarliśmy po ciężkich poszukiwaniach parkingu. Stoimy na zakazie, jak w sumie dziewięćdziesiąt procent aut w Tiranie. I mamy nadzieję, że tak będzie dobrze. Chcieliśmy jechać na ładny punkt widokowy, z którego widać całą Tiranę. Natomiast droga, która do niego prowadzi, jest tak fatalna, że zawróciliśmy i zmieniamy cel podróży. To, co tutaj widzimy, to jest jeszcze świetna droga.
To jest ta słynna wieża zegarowa?
Tak.
Auris zaparkowany. Chyba dobrze, na zakazie. Miejmy nadzieję, że nic rano nie będzie. Jednak zmiana. Przeparkowaliśmy samochód, bo się okazało, że na tej ulicy, na której staliśmy, wszyscy dostali mandaty. Na szczęście myśmy nie dostali, jak za pierwszym razem tam byliśmy. Ale teraz przeparkowaliśmy na osiedle, gdzie można stać, bo jest zakaz, ale dla mieszkańców <laughs> parking jest dostępny. Więc jesteśmy mieszkańcami. Po śniadanku, piękna pogoda. Idziemy po auto.
Jedziemy w góry.
Bez mandatu.
Nie ma mandatu. Juhu.
Tu jest stacja. Tu. Tu jest stacja paliw.
Tak. A teraz jest faza, kto kliknie, ten jedzie.
Dokładnie. Tam, gdzie stoi samochód na awaryjnych, tam można parkować.
Nie, tam się nie powinno, ale jak czegoś nie wolno, to się, a się bardzo chce, to można.
Dokładnie. Jeden pan nam to wczoraj powiedział, że tam po prostu, gdzie jest zakaz, ale zostawimy na awaryjnych, to, to nie ma problemu.
To nie ma problemu.
Dajti Express. Jedziemy. Jak ci się podoba?
Podobało mi się tu. O, o co pytasz?
Ogólnie.
Nie podoba mi się.
Hello. O świetnej porze byliśmy tutaj. Mamy do zrobienia teraz trasę dwadzieścia kilometrów, nawigacja pokazywała godzinę. Teraz zostało pięćdziesiąt pięć minut, osiemnaście kilometrów. Nasz Aurisek ledwo co dotarty. trzysta sześćdziesiąt siedem i pół tysiąca przebiegu. Także pomykamy sobie, super jest po prostu, tutaj się jeździ cudownie. Normalnie to jest droga krajowa, to się nazywa Hida Road. Jak widać, dużo aut jedzie. Wszystkie czyste, ładnie. O, i karawan nawet. Eee, normalna droga krajowa w Albanii, tak wygląda. Ja się nie dziwię, że pokazuje nam jeszcze pół godziny siedem kilometrów, jak my jedziemy w tym momencie dziesięć na godzinę, bo szybciej się nie da.
Tu rzeczka idzie przez drogę. Najprawdopodobniej większość osób jedzie na mm, pogrzeb, bo jechał karawan, więc cała wieś jedzie, a my nie mamy jak przejechać po prostu, bo jest taki ruch.
Aktualnie my jedziemy w tym małym korycie rzeki, bo to jest, tak jak wspomniałem przed chwilą, to jest Small River Road. Pani Kaszkajem przed nami nam pokazuje, jak tutaj mamy, jaki tor jazdy mamy obrać w tej rzeczce.
No i
Kurde, lajtowo.
teraz już mamy autostradę, bo były trzy pasy.
O, teraz już jest szeroko.
Uważaj, uważaj, bo
Tak, przepraszam, przyspieszyłem do siedmiu na godzinę.
tu jest duża kałuża, tu.
To ją tak weźmiemy.
Ale piękne góry.
Debil. Jedzie kolejny, więc trzeba się spieszyć.
A ten jest mniejszy.
Ale widok tutaj jest po prostu niesamowity. Jesteśmy na szlaku prowadzącym do punktu widokowego, który było przed chwilą widać na ujęciach z góry. Szlak jest taki, że należy sobie samemu ustawić, <laughs> ustalić trasę. Jest wysoko. Cieszę się, że jednak wpadli na pomysł, żeby tutaj zrobić poręcz. Super. Tutaj jest tak B H P pełną gębą, nie?
Jakby tutaj jeszcze trochę wody przyszło, to jest katastrofa. Tu jest teraz fest ciężko. To wjechać tu autem w porównaniu do tego, jak ten szlak jest poprowadzony, to jest pikuś.
Fajnie, że teraz mało ludzi idzie.
Idziemy, idziemy, a końca nie widać.
Widać, widać, nie gadaj głupot.
Tak, widać, widać. Tylko ślisko. Serpentinos. Jesteśmy w szczerym polu czarnej D. A tu stragan z koralikami. No i Sandra poszła kupić jakieś koraliki.